Siemandero! Dzisiaj akcja opryski, ale dzisiaj mamy do pryskania cały mój areał, więc to nie będzie takie hop szuj do przodu. Na pierwszy rzut leci rzepaczek. Mamy atak robaczka. Do tego dodajemy mikro. No i szczerze mówiąc tyle. Dzisiaj ogólnie robimy taką akcję, bo dzisiaj dzwoni do mnie telefon, patrzę Kuba. Yy, mówi, że jest na rzepaku i mówi, słuchaj, przydałoby się to, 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 to zrobić. Ja mówię, kurde, ty jesteś u mnie na polu? No tak. No jak działamy razem, to ci przyje-, przyjechałem zobaczyć, ocenić sytuację na plantacji i doradzić, tak? Ja mówię, pierdolczysz. Ja mówię, no nie. Ja mówię, kurde, no to... No to mówię elegancko. No i właśnie... A, miałem to zrobić, widzicie? No nie zrobiłem. E, no i właśnie tak mi powiedział. No i mówi, słuchaj, weź leć na robaka. Po pierwsze. Plus do tego mikro. No i tam bor wrzuciłem jeszcze, bo mi został. Wiecie. Żeby było. Mówi do mnie, ty miałeś tak nisko opryskiwać? Ja mówię, czego? No masz pościnane te pojedyncze. Jak tutaj, o, zobaczcie. Ja mówię, że nie, <laughs> że mówi to sarny. O kurde. Piękne, patrzcie jaki ładny korzeń, ja pierdzielę. No, petarda. Petarda. Dzisiaj w ogóle piękne. Pięknie to wygląda. I zero w ogóle jakiegoś robaka. Nic. No, bardzo ładnie. Rzepak tak się w ogóle ma. No, powiem wam, źle nie wygląda. Kurde, jeżeli to jest to, co myślę, to zaraz wam coś powiem. Lepsza faza jest teraz rozwojowa. I coś widzę. I co widzę?
Może widzę, że ten Blue Power coś pomógł. Delikatnie jakby tam był większy rzepak. Ale dobra, zaraz czekajcie. Czekajcie, które to było. Dobra, tak. Muszę się umazać, bo mi widzę zawala syf w tym rozpylaczu. No i zobaczymy teraz. Dobra, jedź. To jakoś strasznie źle pyliło. Ogólnie dzisiaj jest tak ciepło, że to jest tragedia. Późno już tak wyjechałem. Bo wyjechałem prawie dziewiętnasta. Więc... Ale widzę tak, ładnie samo siebie żółte się robią. Więc elegancko. Dzisiaj jeszcze pszenicę będę zaatakował na samosiewy. Oj, fu! Na samosiew, na, na chwasty. A zaraz chyba wyskoczę i podniosę belkę. To jest za gorąco. Oj, za gorąco mówię, co? Na pszenic?
O, czarne koleżanki i kolegi. O, to kolejna. Nie, no powiem wam, źle nie jest. Na majówkę powiem, będzie kwitał. Ale byłem pewny, że będzie większy. No to ładniejszy jest. To lepsza ziemia. A patrzcie, tam gdzie nie dotknąłem skracaniem i tak dalej, zobaczcie jaki wysoki. O. Nie, belkę muszę podnieść. Ale czy tam dojadę. No nie zawsze jest ładno, tutaj jest mniejszy, jakieś dziury są. Ale to przez siewnik, bo nie wiem, czy on gubił nasiona, czy co. No ale powiem wam, jest jak jest. Zobaczymy żniwa. Będzie sypał czy nie. Będzie sypał to dobrze. Nie, to nie. Trudno. No jest taki jakiś kurde nierówny. To widać gołym okiem. Bo tamten przejazd widać, że jest dużo mniej. Ale dobrze.
Dobra, jeden kawałek opryskany. No nie widać, żeby tam kurde coś mu było nie tak. Widać zdrowy, ciemny rzepaczek. Tutaj widać, że już równiejszy. No tutaj taki bardziej jest niedoskonały. No ale mówię, no jest jak jest. Robaczek widzę siedzi, no. Tu mamy raz, dwa, tu się wgryzł. No, niby taki Kuba dał oprysk lepszy. No ale zobaczymy. Wiadomo, że te teraz opryski na robaki były kiedyś dobre, teraz to powiedzmy, że to działa. Już nie mówię o tych cyperkilach czy coś, bo to po prostu na stonkę pamiętam pryskałem i da, dawki dwukrotne czy trzykrotne nawet i nic nie pomagało. Ale to mówię, to jest śmiech na sali jest to. No nic, jedziemy teraz jeszcze jeden zbiorniczek. Boże, jeszcze dzisiaj to pszenica. Ale chcę opryskać, bo jutro mam inne zadanie. I tak wiecie, to bym sobie zrobił na początku tygodnia. Pod koniec tygodnia bym sobie poleciał ze skracaniem i z mikro, czy tam z makro. Wiecie, robota by się robiła. Powiem jedno, tutaj jest najładniejszy rzepak, bo do zbiornika, do obciążnika, tak ten paseczek, tak o, no tu już gorszy. Powiem, jakby tak był wszędzie, to było super. No bo tutaj już dużo mniejszy jest. Ale do majówki zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak on będzie kwitł. Najważniejsze, żeby mi robił, zrobił rozgałęzienia. A tam woda schodzi. Ogólnie wody mu też nie brakuje. Oj. Ale mi chyba zabraknie wody, ale to nic.
No i zajeżdżam i leję wody i bierzemy się za pszenicę. Dobra. Oprysk wlany. Pierwsze dwa hektary lecimy. Eee. A już się kurde. Lampa. No ale to nic. Z tyłu, żeby się paliło ładnie. A gałązki się popaliło. Robota idzie. Dobra, lecimy. Mamy godzinę dwudziestą. Rzepak opryskany. Tutaj mogę zostawić. O, Marion. Ta niania idzie. Chłopak. No. Zobaczycie tej pszenicy dzisiaj, bo jest chujo ciemno. E, więc tu jeszcze mi kurde lampa coś szwankuje. O, to muszę lampę podnieść. Jak to wygląda sytuacja? Tam niziutko, tutaj może wyżej. Trzy baje, dobra. E, widać dobrze. Dobry strzał. Sąsiad tam ma rzepak, więc no, co tu dużo mówić. Szkoda by było. Eee, opryskać. No pszenica, powiem wam, fajnie się reprezentuje, fajnie. Myślałem, że jest gorzej, ale nie jest. Więc git. No i dobrze, o. Nie dotykam miedzy, więc git. Muszę z przodu takie lampy okrągłe kupić, jak na, znaczy no, naprzód takie okrągłe jak na tył, bo one fajnie dają.
Najgorszy to ten kawałek. Tam sąsiad buraki zasiał, więc tam się już nie boję. Znaczy nie, pszenicę zasiał. No ale to też nie mogę pryskać. Ja widzę, u sąsiada już pszenica wyszła, więc git. Najgorzej z tym rzepakiem. Ale kurde, celnąłem, celnąłem. Powiem wam, za rok biorę pierwszy opryskiwacz, jadę na pusto, robię ścieżki i dopiero będę siewał nawozem, pryskał wszystko.
I ewidentnie rozdzielać w zimie to naprawdę. O. Wczoraj nie dokończyłem vloga, to dzisiaj dokończę. Pryskamy pszenicę jak chwasty, więc sami zobaczcie, jak pszenica wygląda. Myślę, że nie jest źle, jest wręcz bardzo dobrze. Zaraz jeszcze wysiądę, tylko zaznaczę sobie na polu, gdzie ja e, gdzie ja to z, z, kończę. Aha, czyli tu. Ach. Tutaj jest ten ostatni przejazd. Bo już kurde zgłupiałem z tymi ścieżkami. A widzę, od miedza ostro idzie czas. Ale powiem wam, jak na pszenicę to jest zajebiście. A słońce się takie ostre zrobiło. Został mi tylko kawałek koło domu i tyle.
No pięknie. Skracanie pod koniec tygodnia i pszenica petarda. Może jeszcze ją dokarmię azotem, zobaczę. Ale powiem wam też, że zaobserwowałem, że jest mega mało chwastów. To nie wiem, czym to jest może być spowodowane, że te chwasty po prostu ich nie ma. No na jesieni nie pryskałem, więc podoba mi się. Ładnie się rozkrzewiła w tych rzędach. No pięknie, pięknie. No jestem tu w ogóle na wzgórku takim, gdzie ta pszenica kurde nigdy nie chciała rosnąć. A ona rośnie. Może nie. Zajeżdżam dzisiaj i ogarniam to, bo mnie normalnie kurzyca weźmie z tym opryskiwaczem. A coś czuję, że jeszcze będę musiał kilka razy wyjść. Ogólnie jest pszenica dla mnie dziewięć na dziesięć. No wreszcie w kwietniu wjechałem, to ale nie wszędzie, bo prawie tam się utopiłem. Ale teraz jedziemy tam. Najciekawsza rzecz, co mogę wam powiedzieć, yy, to, że ta działka tam z tyłu to jest nasienie yy, z kwalifikatu, czyli tak zwany miks, czyli wszystko wrzuciłem do jednego worka i oprysk zasiałem to. I w ogóle tutaj kurde chyba wysiałem wszystko. To w ogóle masa poszła. I widzę, że zboże powychodzi jest. Ale z drugiej strony mogło być, bo tam jest wilgotno. Tu żółte z nadmiaru wody.
Eee, nieźle. Ale tak, opryskam tylko i wyłącznie dlatego, żeby chwasta nie było. Pszenica jakaś jest, jest. Więc szkoda by było, żeby to znowu zarosło chwastem i bym, bym się z tym bujał. Ale że mam jeszcze oprysku, więc ją uwalę od razu. Już tutaj tylko normalnie, bez przesady. No i chwasty na ten rok zakończone sukcesem. Znaczy, no, w tych zbożach obecnych. Bo w tym, w tym roku to jeszcze mogę na jesieni pryskać. No. Też jadę dzisiaj na rozmowę na temat nowej działki. Więc skończę i pojadę. No jeżeli by się udało, to cztery hektary w jednym kawałku, więc ekstra by było. Naprawdę ekstra by było. Tylko jest problem, tam nic nie rośnie. Więc albo bym musiał coś szybko organizować, jakąś soję, albo nie wiem co. Tylko to już są olbrzymie. Ale tu jest miękko. To na głęboko było zrobione, zasiane, tego silnikiem standardowym. Nie jakimś tam striptillem czy coś, tylko opuszczone na głęboko i sianie.
No jadę dookoła i tam przyjadę. No i tak, tu jest ekologia bez nawozu, bez niczego. Nie powiem, źle to nie wygląda, kurde. Może by teraz sypnął nawóz. Teraz muszę zadzwonić do szwagra, czy skończył sypać. Bo jakby nie skończył, powiedziałbym, dawaj ty kurde tutaj z tym. Z, e, z rozsiewaczem, byś mi op... A, byś mnie rozsiał na jednym kawałku. Już ciężko by się pakował. No. Tutaj chcę te drzewa boczne wyciąć, poszerzyć, żeby środek był pusty, żeby kombajn duży mógł przyjechać. I będę to uprawiał.